Witam na nowej części targowiska Wolumen. Zgodnie z obietnicą, którą złożyliśmy z burmistrzem Piątkowskim i ze Stowarzyszeniem Razem dla Bielan, Wolumen działa, funkcjonuje na części miejskiej. Zachęcamy do korzystania z tego targowiska i innych targowisk mieszczących się na terenie naszej dzielnicy.
Możecie przyjść, zrobić zakupy i spróbować pysznego jedzenia, które będę gotował, tak jak dzisiaj, z woka, dużo warzyw, troszkę mięska, aromatyczne przyprawy, sos sojowy, czosnek.
Dla Wolumenu najważniejsze jest to, żebyśmy my, jako mieszkańcy, odwiedzali to miejsce i korzystali z jego wszystkich dobrodziejstw.
Kocham Wolumen za to, że mogę kupić tutaj świeże pomidory, ogórki, ziemniaki, jajka, świeże mięso od rzeźnika.
Zapraszam 27 września tutaj na Wolumen, zrobicie zakupy, spróbujecie pysznego jedzenia. Zapraszam bardzo serdecznie. Do zobaczenia.